Dzień dobry, Jakub Żychliński, ze mną jest Tomasz Zimoch z programu Pierwszego Polskiego Radia. Za nami miesiąc wspaniałych emocji futbolowego święta w Brazylii. Czy dla pana to był najlepszy mundial, jaki pan pamięta?
Tak, zgadzam się z opinią, która zresztą pojawiła się już po pierwszych spotkaniach, że to jest mundial kolorowy, że to jest futbol radosny, że to są mecze, używając takiego określenia, na tak, że nawet jak na poprzednich turniejach piłkarskich Mistrzostw Świata odpuszczało się nieraz niby mniej ważne mecze i nic się nie traciło, to tutaj właściwie każdy mecz był istotny, każdy był emocjonujący, każdy coś wnosił fajnego. Więc tej kolorowej, ofensywnej piłki było bardzo, bardzo dużo. Mecz finałowy też nie zawiódł, bo bywały mecze finałowe takie, że dziewięćdziesiąt minut wiało nudą i, i nic się nie działo. A tutaj też były emocje i nawet porównując ostatni mecz z roku dziewięćdziesiątego, finałowy Argentyny i Niemiec, który był meczem może walki, ale meczem nawet brutalnym, bo Argentyńczycy wtedy kończyli spotkanie w dziewiątkę. To było bardzo słabe spotkanie. W Rio de Janeiro sześćdziesiąty czwarty mecz tegorocznego mundialu był widowiskiem, który będziemy, który będziemy długo wspominać, choćby przez to, że właściwie do ostatniej chwili mecz nie był rozstrzygnięty.
A czy z tych sześćdziesięciu czterech spotkań któreś szczególnie wyryło się w panu w pamięci?
Kilka takich spotkań. Myślę, że właściwie każde spotkanie piłkarzy Niemiec warte jest przypominania i pamiętania o tym. No bo pierwsze spotkanie z Portugalią. Nikt by nie przypuszczał, że tak łatwo i tak w taki znaczący sposób Niemcy zaakcentują to, że przyjechali do Brazylii po sukcesy. Ale spotkanie z Ganą, jedyny mecz, którego nie wygrali na Mistrzostwach Świata, kto wie, czy w ogóle nie jest najlepszym meczem całego turnieju. Mecz z Brazylią jako wydarzenie nie tylko sportowe, no a finał też wiadomo, to jest ostatni mecz, mecz decydujący, więc też się będzie do tego spotkania wracało. Ale, ale nawet, mówię, mecze te mniej istotne, no choćby Grecja, która nieraz nudziła, czy męczyła swoją grą, to tutaj także toczyła pojedynki interesujące. Spotkanie Belgia-Stany Zjednoczone, niezapomniana dogrywka z fantastyczną postawą Amerykanów w, w drugiej części dogrywki, kiedy wydawało się, że wszystko jest rozstrzygnięte, a jednocześnie był to piękny mecz, bo przecież bramkarz Stanów Zjednoczonych był jednym z najlepszych na boisku. Więc takich spotkań było tutaj bardzo dużo. Mecz Hiszpania-Holandia, pierwsze spotkanie, które jakby już odpowiedziało na pytanie, w jakiej formie są Hiszpanie broniący tytułu, ale przecież Piękny gol Van Persiego to także jest coś takiego znaczącego, że będziemy do tego meczu wracali. O każdym meczu, wydaje mi się, można mówić ciepło. Może nie mecz, a drużyna, która rozczarowała, to Rosja, bo Rosja, Rosja to tak jak, jak nawet facet, który niby ma fajny strój, niby jest elegancko ubrany, a nie zainteresuje żadnej kobiety. No, Rosja nawet na tym mundialu nie walczyła.
Wspominał pan o pięknej atmosferze, o tym, jakie te, jaki ten mundial był radosny. To jest oprócz kibiców różnych zespołów zasługa także samych Brazylijczyków. Czy nie szkoda mu, czy nie szkoda panu tych Brazylijczyków, ponieważ oni, no, dwa ostatnie mecze to była ich sportowa kompromitacja.
Szkoda mi, szkoda mi przede wszystkim tych, którzy w ten zespół wierzyli, ale nie szkoda mi dlatego, bo i tak Brazylia według mnie za daleko zaszła. Chyba wszyscy daliśmy się ponieść tej magii nadal brazylijskiej piłki nożnej. Nie zwracaliśmy uwagi, że jest to jednak drużyna słaba. Kiedy zabrakło Neymara, to w ogóle drużyna jakby bez swojego oblicza. Nie zdajemy sobie jednak sprawy, co znaczy taka przegrana w tak fatalnym stylu dla wszystkich mieszkańców Brazylii. Ja ten szloch Brazylijczyków to słyszę nadal. I, i ten płacz z pięćdziesiątego roku to chyba jest no naprawdę tylko jakimś tam malutkim morzem łez w porównaniu z tym, co stało się teraz. Brazylijczycy, jak się okazali, zostali daleko w tyle, a tę drużynę, w ogóle futbol brazylijski wyprzedziło kilka zespołów, w tym Niemcy, no kilka długości.